Pracodawcy i związkowcy – wspólna sprawa.
Dzień dobry Państwu, Ireneusz Prochera. Kłaniam się w naszej cotygodniowej debacie poświęconej relacjom pomiędzy pracodawcami i pracownikami, generalnie rynkowi pracy. Moimi gośćmi są dziś dr Artur Żurakowski, Grzegorz Kuliś, Business Center Club
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
i Grzegorz Adamczyk, NSZZ Solidarność.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Kiedy planowałem dzisiejszy temat, nie wiedziałem, co zastanę dzisiaj rano w mediach, a okazuje się, że media żyją między innymi taką już głośną sprawą związaną z podejrzeniem mobbingu, złego traktowania pracowników w biurze Rzecznika Praw Przedsiębiorców. No to taki zaskakujący przypadek. Tam pracownicy poskarżyli się na złe traktowanie przez dyrektora biura tegoż rzecznika, ale wcześniej, jak pamiętamy, choćby sprzed kilkunastu miesięcy sprawa księdza zarządzającego jednym z przedsiębiorstw charytatywnych, bo to właściwie tak to na to trzeba patrzeć. Te zarzuty oddalono, natomiast pozostały pytania o to, jak układają się relacje pomiędzy zarządzającymi a pracownikami w Polsce. Mamy też badanie, z którego wynika, że 40% Polaków twierdzi, że doświadcza w pracy znamion mobbingu, mając na myśli na przykład krzyki, przekleństwa i wyzwiska pod ich adresem. Panowie rzeczywiście potwierdzają taki czarny obraz tych stosunków pracowniczo-pracodawczych?
Czy pracodawcy mobbują, rozumiem, panie redaktorze, bo o to pan pyta?
No właśnie, bo to jest też zaskakujące.
No niestety zdarza się. To znaczy te dane, one były troszkę gorsze w 2019 roku, bo to było 46%. Teraz jest 40%, więc ten trend jest właściwie malejący, jeżeli chodzi o ilość osób, które deklarują no nękanie w pracy, no bo mobbing zgodnie z definicją kodeksu pracy jest uporczywym nękaniem pracownika, tak, a żeby już pominę formy tego nękania, no bo one mogą mieć przeróżny charakter, ale w konsekwencji ten pracownik jakby ma zasadniczo obniżoną samoocenę przydatności zawodowej. Mamy do czynienia jeszcze również równoległe z drugim zjawiskiem, ono już w najwyższych lotach, że tak powiem, i tu potrzebowalibyśmy psychologa, który by nam pewnie dogłębniej i szerzej wyjaśnił definicję gaslightingu, ale tutaj chodzi o to, że poprzez takie zakrzywianie uporczywe rzeczywistości pracownik do końca nie wie, co jest prawdą, a więc podważa swój jakby stan umysłu, w tym sensie swoje rozumienie rzeczywistości i jakby zastanawia się nad tym, czy przypadkiem, mówiąc kolokwialnie, nie zwariował. To jest taki zabieg socjotechniczny, bardzo niekorzystny dla... To się też dzieje w pracy, oczywiście to się dzieje w relacjach poza pracą, jeżeli chodzi o gaslighting.
Ale jest to jedno ze zjawisk, które też należałoby w przypadku no, niewłaściwego traktowania pracownika i o takim zabarwieniu psychologicznym, tym negatywnym należałoby tutaj podnieść. Ale jak wracając do mobbingu, no jakby no, pytanie, czy respondenci tego badania właściwie identyfikują zjawisko mobbingu i osadzenia go w...
No ale dobrze, no krzyki, przekleństwa, wyzwiska, to nie jest element mobbingu?
Musi dochodzić do, jakby nie broniąc pracodawców, bo to są na pewno metody zarządzania, bo to jest jakby pochodna stylu zarządzania.
No niezłe mi metody zarządzania, panie Grzegorzu, no krzyczenie i wyzywanie pracowników.
Panie redaktorze, no nie będę krzyczał i wyzywał, <laughs> ale jest to pochodna złych metod zarządzania.
Tak jest.
Jakby to jest folwarczny polski styl zarządzania, z którego mozolnie, ale konsekwentnie wychodzimy jako pracodawcy. No i niestety w każdym tym polskim powiedzeniu, które dotyczy zarządzania taką silną ręką, które jest absolutnie sprzeczne z najnowszymi trendami, potrzebami pokolenia Z, oczekiwaniami pokolenia Z, ale to jeszcze ma miejsce w szczególności w starszych przedsiębiorstwach, gdzie zarządzają osoby tej starszej generacji. No i jest to pochodna złego stylu zarządzania. No ten styl zarządzania każdy ma swój. Można budować go u siebie, można go korygować, można nad nim pracować. Jest to konsekwencja złego feedbacku, bo jakby właściwe zrozumienie, jak powinniśmy komunikować się z naszym pracodawcą w sytuacjach trudnych, bo to domniemam, albo ktoś jest z natury osobą, która nęka innych i robi to zarówno w obszarze prywatnym, jak i w miejscu pracy. Wtedy mamy do czynienia z zaburzeniem czy z jakimś rysem osobowości w tym obszarze i tutaj należałoby wysłać delikwenta do specjalisty, jeżeli tak postępuje. Albo jest to jakby wynikiem trudnego zdarzenia czy problematycznego zdarzenia w danej organizacji. I tutaj menadżerowie, właściciele firm, wszyscy, którzy zarządzają zasobem ludzkim, powinni poznać, nie trudno, to nie jest rocket science, technikę właściwego na przykład feedbacku, taka, żeby ostudzić emocje, a nie je podnosić. I na pewno najgorszą z możliwych formuł, ja nie mówię, bo nie będę pierwszy rzucał kamieniem, bo nie mówię, że mi się nie zdarzyło. Ale nigdy nie miało to charakteru uporczywego, nigdy systemowego.
Systemowego, bo to też jest ważne, tak.
I to właśnie uporczywy systemowy charakter, który powoduje tą obniżoną samoocenę, to jest coś, co należy zgłaszać absolutnie do inspekcji pracy. Ale my jako zarządzający powinniśmy się kontrolować w tych sytuacjach, powinniśmy mieć świadomość tego, co się wokół nas dzieje, powinniśmy znać metody i techniki, tak ażeby pracownik dobrze się czuł, bo to jest istota i z właściwym feedbackiem i nową energią wychodził z sytuacji trudnych i kryzysowych. Jeżeli ktoś tego nie robi, już konkludując, bo już widzę, że Grzegorz tak się wyda, urwie ten mikrofon tutaj w studio.
Pan Grzegorz tutaj kiwa głową z niedowierzaniem.
To nie jest niedowierzanie, to jest myślę, że podziw tym razem. <laughs> Ale my powinniśmy jako pracodawcy i jako menadżerowie, bo to dotyczy całej masy menadżerów na różnych szczeblach, po prostu dbać o tą swoją narzędziownię, nieustannie się uczyć, pogłębiać swoją wiedzę w tym zakresie, zdobywać nowe kompetencje, no bo ta sztuka zarządzania nie jest łatwą sztuką, a wszystko jakby wychodzi na jaw w sytuacjach właśnie trudnych. I te sytuacje trudne to są sytuacje, w których podlegamy tej weryfikacji, czy nasz styl zarządzania jest właściwy, czy nie. Ale jeszcze raz jako pracodawca i tutaj reprezentant Business Center Clubu z całą mocą apeluję do wszystkich, że jeżeli ktoś miał i zderza się z takimi zachowaniami, no to jest anonimowe zgłoszenie do Państwowej Inspekcji Pracy i Państwowa Inspekcja Pracy powinna taką placówkę, czy taką jednostkę biznesową, czy inną, bo to są samorządowych, nawet w kościelnych, tutaj słyszałem od pana redaktora, wszędzie, gdzie do tego dochodzi, skontrolować.
No oczywiście, to w firmach medialnych również.
Dziękuję bardzo, przepraszam za długi wywód, ale to jest ważny temat.
Ale
No ale
i świetny punkt wyjścia do
Uśmiecham się.
nie.
dyskusji. To teraz
Uśmiecham się, bo
Związki zawodowe nie powinny się śmiać w tak ważnym
pan Grzegorz.
uśmiecham się do wypowiedzi mojego kolegi, bo teoretycznie jest świetnie przygotowany, a praktyka aż skrzeczy.
temacie. Ale moja praktyka czy praktyka rynku? Bo jakby moja, to się obrażę.
Myślę, że twoja praktyka, Grzegorz, myślę, że twoja praktyka, bo to, co jest opisane w podręcznikach, i to nie jest jakaś tam techniczna uwaga, bo problem jest, nawet to porównanie tej statystyki, 46% w 2019, dzisiaj 40%. Ale dzisiaj mieliśmy wyjątkowe sytuacje, mieliśmy zdalną pracę. A to zjawisko było, jest i mam nadzieję, że zostanie szybko ukrócone w zakładach pracy, bo ono jest zbyt powszechne. Ja osobiście dzisiaj prowadzę dwie sprawy. Jedną z mobbingu, a drugą sprawę z nierównego traktowania. I co z tego, że mamy naprawdę wspaniałe procedury. Mamy. One są wpisane czy w regulaminy pracy, czy w inne rzeczy, a to się pojawia. Dzisiaj potworzyły się ogromne grupy korporacyjne i to dotyczy samorządów, sfery budżetowej i zakładów pracy, gdzie ten przerobiony wyścig szczurów powoduje u tych, którzy awansują, chęć takiego wykazania się i pokazania, że ja tu jestem najważniejszy. A ci wszyscy, których zatrudniam albo którzy mi podlegają, to są ludzie, którzy mają mnie słuchać, wykonywać polecenia, debile, kretyni, te wyzwiska, więc pojawiają się te rzeczy.
Czasami i takie wyzwiska się pojawiają.
Ja tu wiem najlepiej, ja tu przeszedłem na to stanowisko, żeby zrobić wreszcie porządek, a kto mi się nie podporządkuje, no to fora ze dwora.
To jakby słuchał o polskiej polityce trochę.
Ale to nie
I o
No tak, ale
jest, ale to są zjawiska i to są teksty, które padają w tych rozmowach.
polskim rządzie, nie o pracodawcach.
I zaczyna się niewinnie, bo trzeba podejść do tego w sposób taki systemowy. Kim jest ten mober? To jest przełożony, który nie szanuje swojego podwładnego, który zrobi wszystko, żeby osiągnąć cel, żeby wykazać wobec swoich właścicieli czy zarządców, że ja tu jestem najważniejszy, a to reszta to się nie liczy.
Ale mamy rok 2023, no mi się wydawało, że tego rodzaju zachowania to jest
Jeżeli można słowo.
Ale skończę tylko myśl, bo ucieknie mi.
sprzed...
I dzisiaj jak porównałem sobie te przypadki tego mobbingu, tego nierównego traktowania i widzę te zachowania, dostrzegam coś jeszcze. W nas, w tym otoczeniu, które widzi te zjawiska, że nie ma, ci ludzie nie mają skąd uzyskać pomocy, bo nie daj Boże, światło reflektoru z tej osoby mobbowanej zwróci się na mnie.
Czyli udajemy, że nie widzimy.
Dokładnie. A najłatwiej to widać, jak zbieramy świadków do sprawy sądowej. Ja ci współczuję, ja wiem, że ty to przechorowałaś, że tłumaczenie jest 100 tysięcy, ale ja nie pójdę, bo jak on się dowie, że ja świadczyłam przeciwko swojemu przełożonemu, bo mobbing jest tylko w relacji przełożony pracownik. Nie ma innej definicji. I to naprawdę wygląda źle.
Czyli zmowa milczenia.
To się też pojawia i to jest przykre w tym wszystkim. Ja chciałbym, bo większość tych osób mobbowanych trafia do specjalistów, do psychologów, do psychiatrów. Chciałbym mieć takie dane, ile osób ma problemy psychiczne związane z pracą, związane z osobą swojego przełożonego. I ci specjaliści mogliby nam to dokładnie określić. A zjawisko jest powszechne i napawa mnie. Co z tego, że mamy świetne procedury, tak jak powiedziałem, antymobbingowe, że możemy powołać komisję. No dzisiaj jestem <clears throat> doradcą takiej komisji, gdzie szef tej komisji, z reguły jest to pracodawca lub osoba wyznaczona przez pracodawcę, próbuje zamieść sprawę pod dywan. Wymyśla sobie jakieś procedury i mówi, że ta procedura, która została przyjęta, w jego opinii nie powinna mieć zastosowania. Komisja antymobbingowa wydaje tylko opinię. To trafia do sądu, a i tym się zajmuje sąd. Komisja antymobbingowa nie jest sądem. Ona wysłuchuje mobbera, ona wysłuchuje osobę mobbowaną.
A ci moberzy, to muszę powiedzieć, to są bardzo inteligentni ludzie. Wiedzą, jak trafić w najsłabszy punkt albo wybrać najsłabszą ofiarę ze stada. Przepraszam za stado, ale z grupy tych pracowników, którymi zarządzają.
No, przerażający obraz nam tutaj pan Grzegorz nakreślił. Panie doktorze, to rzeczywiście jest zjawisko nieustępujące?
Na pewno, ale słuchając tego początku, którym pan redaktor zaczął, krzyki, przekleństwa, ja bym odniósł się do takiej sytuacji, skąd często bierze się nasza wiedza, jak to wygląda u nas społecznie. I nie wymienię reżysera, nie wymienię nazwy filmu, ale często oglądając polskie filmy, nie wiem, czy panowie się zgodzicie, ja bym ze swoim wnuczkiem nie oglądał polskiego filmu. Pewne wulgaryzmy, pewne brutalne zachowania są normą. Te normy się tworzą, no w tym się wyrasta, prawda? I to, co w niektórych społeczeństwach jest niemożliwe, u nas jest dość mocno akceptowalne. Ja jeszcze pamiętam zajęcia w szkole z dobrym profesorem Jagiellończykiem, który nas uczył używania wulgaryzmów. Wiemy, że i w poezji, w różnych miejscach właściwe użycie wulgaryzmu podkreśla i nie jest negatywne. Natomiast jeżeli, pozwolicie państwo, że nie zacytuję na antenie, ale w jednym zdaniu używamy 8-9 razy słowa takiego pejoratywnego bardzo, trudno nazwać to literaturą.
Przerywników.
I ja myślę, że w jakiejś części to też jest przyzwolenie społeczne na właśnie takie słowa. Ponadto te badania, które pan redaktor przytoczył, jak widać, znamy takie stwierdzenie z rynku pracy, jak ci się nie podoba, przyjdzie następny. To oczywiście się bardzo mocno zmienia, bo mamy całkowicie inny rynek, ale te badania potwierdzają, że te sytuacje, ja może nie będę mówił o mobbingu, ale wulgaryzmów i nieszanowania pracownika, bardzo niskich ocen, które w efekcie, o czym pan Adamczyk mówił, prowadzą, częste niskie oceny człowieka prowadzą do depresji i załamania osobowości bardzo często, ale dzieją się właśnie w mniejszych środowiskach, środowiskach raczej ludzi stanowisk pracowniczych, a nie zarządczych, tam gdzie niestety ta zasada mogłaby jeszcze funkcjonować, jak ci się nie podoba, to sobie idź, bo nie ma gdzie pójść. Po prostu nie ma alternatywy. Co ja sądzę wydarzy się na rynku w najbliższym czasie? Ten trend już widać. Po pierwsze, wymaga to stałego szkolenia kadr zarządzających, bo ich instrumentarium często jest zbyt małe, bo jeżeli chcemy zarządzać firmą poprzez konflikt w załodze, to to ma bardzo krótkie, krótkie ręce i to bardzo krótko potrwa w takiej załodze. Prędzej czy później wybuchną konflikty. Druga sprawa, która moim zdaniem będzie powodowała, że w najbliższym czasie ta liczba będzie malała, to po prostu rynek pracy. Ciągle jeszcze pracownika, który po prostu może zmienić pracę i pracodawca, który będzie źle tych pracowników pracował, zostanie sam. A jak pan Grzegorz Adamczyk mówił, że ktoś ma zadanie i musi je zrealizować, no tak, ale musi je zrealizować mając oddaną załogę na tym swoim statku, nie zrealizuje tego sam.
Jeszcze w tych badaniach, o których pan redaktor mówił, jest też 10% osób, które właściwie na to pytanie nie umiały odpowiedzieć, bo nie bardzo znają definicję, o co to tak naprawdę chodzi. Więc ja bym te 10% i minus dodał jeszcze, że brak tej świadomości. Więc reasumując, w każdym, zarówno u pracowników, jak i u pracodawców, szeroko pojętą kulturę organizacji trzeba podnosić i informować, że takie zjawiska, które widzimy czy to w polskich filmach, czy często niestety w polskich rodzinach, nie są zjawiskami, które możemy przynosić do pracy i stosować, że świat jest niestety inny. I takie działania, moim zdaniem długofalowo, odniosą dużo lepszy efekt, bo ta rzeczywistość, myślę, że jak tutaj siedzimy, wszyscy jesteśmy zgodni, nie wiem, czy to jest 40%, 46 czy 35%, ale na pewno bardzo często występują i co jest smutne, niezbyt nawet rażą nasze uszy i oczy.
Więc to tyle, proszę Państwa, o mobbingu. Podejrzewam, że ten temat nie zniknie z naszej przestrzeni tej informacyjnej, będzie wracał, ale mam też jeszcze jedną taką oto informację, którą podały agencje, że w Belgii 73% pracowników nie czyta służbowych maili i nie odbiera telefonów w sprawach zawodowych poza godzinami pracy, a 56% szefów firm twierdzi, że ich pracownicy nie zgadzają się na podejmowanie dodatkowych obowiązków. Poniekąd to się może wiązać.
Oj, to bardzo pan redaktor idzie w takie niebezpieczne powiązanie. Jak to się wiąże, panie redaktorze? Proszę mi wytłumaczyć, bo ja nie widzę tego powiązania.
Ano tak, że pracownik może odbierać właśnie takie uporczywe nękanie poza godzinami pracy przez szefa jako formę pewnego mobbingu.
A ja myślę, panie redaktorze, to zależy od tego, jak zdefiniowana jest umowa tego pracownika, bo ja uważam, że to jest bardzo dobrze, że nie odbierają tych maili. Co więcej, pewnie pan Grzegorz, bo o ile wiem, masz firmę w Belgii.
Tak.
Natomiast czytałem z literatury, wiem, że bardzo solidnie w czasie pracy Belgowie pracują. Więc jeżeli kończą swoją pracę, no to nie powinni odbierać maili. Pytanie, jak zdefiniujemy pracę, bo jeżeli ktoś pracuje w służbie, która wymaga tego kontaktu, no to trudno powiedzieć, że ma dzisiaj weekend, więc dla mnie nie byłaby to negatywna informacja. Bardziej negatywną informacją byłoby to, jak traktujemy polecenia przełożonych w zasadniczym czasie pracy, prawda? I czy oby z kolei to nawiązanie być może do tej poprzedniej sprawy byłoby w tym sensie, czy pracodawca nie chce od pracownika więcej, niż on powinien zrobić. To tutaj bym widział ewentualny zgrzyt.
Znaczy ja tutaj, panie redaktorze, nie zgodzę się z tym powiązaniem tych obu tematów z prostego względu, bo jakby no, stawianie na tym samym poziomie trudności zjawiska i jego wagi mobbingu i oczekiwania pracy w godzinach ponadnormatywnych, no ja tego nie widzę, bo
Ale uporczywe, systemowe nękanie w sobotę na przykład przed południem przez szefa, któremu się nagle przypomina, że a nie zrobiłeś jeszcze tego, tamtego i jeszcze tego?
znaczy ja nie wiem, czy to podchodzi pod definicję nękania.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, pytanie, czy ten pracownik, i tu powinniśmy zadać sobie jakby, no myślę, że jakby istotą tego zjawiska jest to, czy on za te godziny będzie miał zapłacone.
Kiedy? I jak?
Nie, no ja się pytam, bo jakby no, jeżeli, to jest temat, który powinniśmy poruszyć.
Mhm. No właśnie.
Pytanie, czy jeżeli ja oczekuję od swojego pracownika to i oczekuję tego regularnie, bo jeżeli organizacja, bo to jest jakby proporcjonalność, jeżeli moja organizacja daje elastyczne godziny pracy, możliwości wyjścia, nie wiem, z środowiska pracy, jeżeli ktoś ma taką potrzebę i nie robię z tego wielkiego problemu. Jeżeli pracownicy mogą sobie korzystać z home office'ów czy z rozwiązania hybrydowego. Jeżeli organizacja daje tą elastyczność i incydentalnie zdarzy się potrzeba, bo zdarzają się różne sytuacje w tak dynamicznych okolicznościach prowadzenia biznesu. Incydentalnie, tutaj podkreślam incydentalnie.
No właśnie.
No to nie widzę nic drożnego, żeby zadzwonić do tego pracownika nawet w sobotę, jeżeli to ma miejsce raz w roku albo raz na pół roku. W końcu pracujemy w jednej organizacji i jakby ja nie mam z tym problemów i
A jak pracownik nie odbierze od pana wtedy?
no to nie mam prawa wyciągania żadnych konsekwencji z tej sytuacji, no bo nie mam obowiązku odebrania, ale myślę, że pracownicy, bynajmniej w moim przypadku i w mojej organizacji jest tak, że ci pracownicy odbierają i z tego, co wiem i z tego, co z nimi rozmawiam, nie mają z tych sytuacji większego problemu, bo to się dzieje bardzo incydentalnie.
Odbierają, ja powiem tak, odbierają ze <clears throat> ale no bo zapomnisz, dobrze.
Ale proszę i teraz ja skończę myśl, bo zapomnę. Ale jeżeli to ma charakter regularny, jeżeli to się dzieje co sobotę i jeżeli ten pracownik nie dostaje tych korzyści elastyczności, bo to jest zabieranie sobie wzajemnie czasu. Jeżeli i nie dostaje za to pieniędzy, to zgadzam się z panem redaktorem, to nie powinno się zdarzać. Oczywiście mogą mieć miejsce jakieś super ekstremalne przypadki, gdzie to będzie jakby narzędziem mobbingowym. Tu to jest bardzo takie to małe pole wspólne, które bym zidentyfikował, no ale jest niebezpiecznie stawiać tezę, że oczekiwanie, zadzwonienie do kogoś w sobotę z prośbą o wykonanie jakiegoś zadania, bo sytuacja jest bez precedensu dla organizacji, albo trudna, albo może się skończyć katastrofą, jest mobbingiem, jakby tu już odpowiadając na pytanie.
No to tu się na pewno zgadzam.
Bo bym to myśli zapomniał.
Pan Grzegorz.
Tak słucham mojego kolegi, tak jak mówię, to jest bardziej taka teoria niż praktyka, bo rzadko mu się, widocznie, bo Grzegorz, jeżeli jest się szefem, ma się inne spojrzenie na tego pracownika.
No jaka teoria, jak to praktyka?
I jemu się wydaje, temu szefowi, że jak komuś zarwę pół soboty albo pół piątkowego wieczoru, bo muszę mieć coś pilnego, to jest, no przecież on tu pracuje, tak jak sam powiedziałeś. On się identyfikuje z firmą i powinien odpowiednio zareagować.
Tak nie powiedziałem.
Ale powoli, powoli, no to więc incydentalność tak się nieraz zdarza.
Podkreślałem incydentalność. Tak nie powiedziałem. To jest niewłaściwe.
Ale więc, a ja powiem wam, szanowni państwo, i tutaj ludziom, którzy nas słuchają, że mam taką panią dyrektor tutaj <clears throat> w Opolu, z jednej z instytucji rządowych, która z taką łatwością, godzina 18, 19, 22, wysyła do pracowników maile, bo trzeba zrobić jeszcze to, trzeba zrobić jeszcze tamto.
I tak kiedyś z ciekawości tylko zajrzałem te godziny właśnie. Dla mnie były godziny ważne. No kurczę, o 22:05 przychodzi mail, bo pani Basiu informuje panią, że coś tam.
Mhm.
Nie będę dawał przykładu, bo może mnie zidentyfikować, o kogo chodzi. Kurczę, myślę sobie, to ta kobieta, która otrzymuje o godzinie 21 czy o 22 takiego maila, zamiast wyspać się do pracy, przygotować, nacieszyć się jeszcze rodziną, ona siada do tego kompa i ona pracuje. 2, 3 godziny, 4, zarywa noc, przychodzi do pracy, a tam spotyka ją nagroda. Opieprz od rana. Dlaczego to nie zostało zrobione wcześniej?
No.
No więc to są sytuacje, gdzie pracownicy, i teraz tutaj idąc tokiem rozumowania pana redaktora, to jest mobbing, bo pracownik musiał to wykonać ze strachu, że straci pracę. No proste zjawisko.
No właśnie, ale też proste, ale też pokazujące, jak te różne wątki się łączą, splatają się bardzo, bardzo często i to w dużym...
Bo to się zaczyna wbrew pozorom bardzo niewinnie.
Tak.
Dzisiaj to jest jedna sobota w miesiącu, w marcu to będą już 3 soboty w miesiącu, a w czerwcu, jak pracownik nie zareaguje, bo się boi, to będzie non-stop. 24 godziny będzie musiał być aktywny.
No ale to nie jest tak, no dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji rynku pracy, że tej pracy jest relatywnie więcej niż kandydatów i pracownicy są dorośli ludzie, którzy też mają obowiązek i powinni mieć tą kompetencję stawiania granic.
No bo pracownik się boi, Grzegorz, musisz to zrozumieć. A tym bardziej w instytucjach. No. No to dobrze, i teraz czekasz tylko na jeden moment. Kurczę, jak cię tak wytresuję wręcz powiem, że odbierasz i odpisujesz mi na wszystkie moje maile, to za chwilę ten pracownik jest tak skołowany, dostaje takiego doła, że on nie ma czasu dla siebie. On nie myśli o rodzinie, o
No właśnie, bo tutaj
I
przyjemnościach, a myśli
istotne
gdzie tu jest
wyłącznie o pracy.
jest to tak.
work-life balance? Gdzie tu jest równowaga?
Work-life balance,
<laughs> O
Gdzie tu
Nie ma.
właśnie.
work-life blended.
równowaga?
Tak, ale to też pokazuje, że ten mobbing to nie tylko krzyki, przekleństwa i wyzwiska, to są też i różne formy. Bardzo panom dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Dr Artur Żurakowski, Grzegorz Kuliś, Business Center
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Club, Grzegorz Adamczyk, NSZZ Solidarność, Ireneusz Prochera również.
Dziękuję.
Kłaniam się państwu. Do usłyszenia.
Cała rozmowa na radio.opole.pl.